Witamy po przerwie, Czarek Adamski, Strefa E Z G.
Ja tam skoczylas.
Cały czas w pociągu, jeszcze jesteśmy na stacji na Widzewie, czekamy na odjazd.
Czekamy niecierpliwością, a i w międzyczasie coś powiemy może do naszych słuchaczy.
Na przykład powiemy o tym, że te połączenia ruszają dzisiaj właśnie, że dzisiaj jeszcze można pojeździć sobie do wieczora za darmochę, a co? No i tak jak wsiadajcie, wsiadajcie, bo krótka podróż jest, szesnaście minut w jedną, szesnaście w drugą, jesteście z powrotem.
Także może jeszcze zdążycie. No, jedna godzinka właściwie już. Tyle świata można zwiedzić.
Dziś za darmo, a od jutra trzy złote bilet. Zresztą po...
To normalne, bo jak ktoś jest studentem albo uczniem, to ma taniej. Tylko tak nie wiem, bez sensu są te końcówki groszy, zauważyłeś?
To...
Złoto osiemdziesiąt dziewięć, złoty czterdzieści siedem, jakby nie mogli zaokrąglić.
No tylko dlatego, że jest ustawowo, wiesz, te, te, te no, zniżki są, ulgi przyznawane. Wy macie jako studenci na przykład pięćdziesiąt jeden procent, no i jakoś trzeba z tego wybrnąć.
Znaczy ten grosz dopłacę naprawdę, ale po co mam się, wiesz, walać w portfelu, no.
Zawsze możesz końcówkę zostawić kierownikowi pociągu.
O, za dobrą podróż. Tak.
No i co, jakie twoje wrażenia pierwsze z tej wycieczki naszej?
Bardzo dobrze, bardzo szybko. Nawet nie zauważyłem po prostu, kiedy dojechałem z miejsca na miejsce.
No, cicho, spokojnie, elegancko, nie?
No i jeszcze tak.
No i jeszcze tak, zresztą jak. Dzisiaj bardzo dużo ludzi jeździ tymi pociągami, wszyscy są bardzo ciekawi, dużo ludzi jeździ turystycznie, czyli tylko po to, żeby zobaczyć, jak te pociągi jeżdżą.
To zupełnie inaczej niż my.
Ale wiesz, to jest taka trasa, no zupełnie, <laughs> jest zawodowo.
No, no.
<laughs> Jak, jak nas zapytają, czy ten pociąg będzie nam przydatny zawodowo, to dziś tak.
No, wiesz, później na przykład będzie audycja może jakaś po prostu z pociągu, no. Taka natur- wiesz, co tydzień.
No dobre, to może być ciekawe, takie kroniki podróży na przykład.
No, no, no.
No, może być. Warunki są bardzo przyzwoite. Te pociągi nowe, flirty zakupione przez Łódzką Kolej Aglomeracyjną są rzeczywiście bardzo fajne.
Sam raz do flirtowania.
W sam raz do flirtowania. Można się wybrać na romantyczną, acz krótką podróż.
Ale to i tak ponoć te szesnaście, szesnaście minut to jest dłużej niż, wiesz, tak zazwyczaj to się odbywa według badaczy.
A no według badaczy faktycznie, z grą wstępną do czternastu maksymalnie minut.
Także akurat można wsiąść, tak, jeszcze jak jeszcze w drogę powrotną, to przynajmniej można jeszcze stojąc i czekając na kolejny powrót.
No to myślisz, że będą ciupciać tutaj ludzie w tym pociągu?
Nie wiem, no.
Chodź, zabiorę cię <laughs> do pociąg na Widzew, pociupciamy sobie. <laughs> Ściągaj majtki, będziemy się całować.
<laughs> No wiesz, ale no nazwa zobowiązuje, tak?
To są króciutkie pociągi i kamery są tutaj. Ja się obawiam, że mogły być z tego niezły porno.
Ekshibicjonistów nie, nie brakuje, no.
No podobno, podobno. Nie wiem jak w toaletach. Musimy sprawdzić.
No tam jeszcze nie byliśmy, no.
Miejmy nadzieję, że...
A to może przy w tym wejściu dotyczącym <laughs> psów.
To teraz za, za chwilę spróbujemy kogoś podejrzeć. Może w toalecie akurat się coś dzieje.
No ale może do tematu wrócimy, tej łódzkiej kolei aglomeracyjnej, no.
Dobrze, że ruszyła. Jest to bardzo ciekawe połączenie. Połączenie, które rzeczywiście tym wszystkim, którzy ze Zgierza dojeżdżają na uczelnię, przede wszystkim na tokach, na Lumbowo głównie, tak? I tym wszystkim, którzy dojeżdżają tutaj na Widzew i na Dąbrowę do pracy, może rzeczywiście ułatwić życie. No przede wszystkim na pewno będzie przepotężna oszczędność czasu.
No, ci, co jadą z Widzewa czy ze Stoków do Zgierza, to im nie ułatwi.
Nie, no na pewno też, chociaż zakładać należy, że chyba jednak większą frajdę i pomoc będzie, będzie ten pociąg czynił jednak Zgierzanom niż widzewianom. <laughs>
Ale Widzewiakom może jak najbardziej się przysłużyć.
Tak, może to być pociąg też kibicowski. Miejmy nadzieję tylko, że nie zniszczą takich ładnych wagonów.
Nie no, tam zaraz tam zniszczą, po prostu pomaluję na swoje barwy, no.
Tak, rzeczywiście <laughs> może zmienić wydatnie jakość podróżowania.
No widziałeś ten taki e, mural gdzieś tam w Zgierzu się pojawił właśnie widzewski.
Nie, nie widziałem.
No zobaczysz, później poka- pokażę na Facebooku.
A z pociągu będzie widać?
No, no nie, chyba nie, nie ta trasa.
To trasa. Mamy dzisiaj dużo ludzi takich, którzy tutaj bardzo żywo się interesują w ogóle tym, co ten pociąg robi. No, poza tym, że jedzie oczywiście.
A myślę, czym się najbardziej interesują tym, że w ogóle się pojawił.
My się interesujemy tym, że się pojawił, bo to jest jednak nowa jakość na Zgierskim Dworcu. Teraz ruch będzie dużo większy. Przejazd przez Sadową do Starostwa <laughs> będzie dużo częściej zamykany.
Zwłaszcza na tym... O, ale zwłaszcza ten ruch będzie większy na tym jednym torze, który był totalnie nieobsługiwany.
No tak, on tylko służył towarowym pociągom do tej pory, więc faktycznie. No macie do wyboru, jakbyście chcieli gdzieś po drodze się zatrzymać, to Arturówek, to szybko można, proszę ciebie, tam dotrzeć na wiesz co, na to kąpielisko.
Się po prostu można, jeżeli nie, nie macie co ze sobą zrobić na przykład przez godzinę, to po prostu na Widzew i z powrotem i już, no.
sześć złotych kosztuje ta przyjemność.
No to jest tak gra warta świeczki, no.
Gra warta świeczki. No, oczywiście w kawiarni nie byłoby taniej. A tutaj z termosu można sobie z domu zabrać.
No. Dzisiaj jeszcze rozdają jabłuszka na dworcu.
Ja tylko się obawiam, żeby nie było tak jak w tych pociągach, wiesz, które jeżdżą i tramwajach podmiejskich, że ludzie będą wyciągać, rozumiesz, bułeczki, pomidorki, kiełbaski i będzie ładnie wonić.
<laughs> Będzie wars?
<laughs> Taki wars samoobsługowy z torby. Gorzej, gorzej, że mogą nie zdążyć przełknąć, już będą na miejscu.
<laughs> No to jest, wiesz, będzie szybkie, szybkie trawienie, no.
A ludzie dzisiaj się bardzo interesują tym, jak ten pociąg jedzie, gdzie się zatrzymuje, gdzie mogą wysiąść. No tacy, takie podniecenie jest.
A czy, prze, a czy przejazdów będzie więcej? To jest najczęściej zadawane pytanie przez, te, przez ten kwadrans.
Tak, żeby jeździły częściej.
No tak co chwila.
Miejmy nadzieję, że będą. Jeżeli byłoby tyle ludzi codziennie, co jest dzisiaj, to faktycznie jest szansa, że, że mogłoby być, mógłby być sens otwierania tych, znaczy uruchamiania trochę więcej połączeń na tej trasie.
No i myślę, że tak kiedyś może się wreszcie stanie, wiesz.
Miejmy nadzieję.
Wtedy też będziemy jeździć po prostu tak cały dzień, no nie, w tej z powrotem.
Właściwie nic nie będziemy robić, tylko studio przeniesiemy do pociągów Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej.
Studio przejazdowe.
Możemy wam też powiedzieć, a właściwie to za chwilę zapodać, krótką scenkę rodzajową z zgierskiego punktu na Placu Kilińskiego sprzedaży biletów. Adrian kupował bilet, próbował kupić bilet. To będziecie...
Bilet kupiłem, tylko chciałem wykorzystać swoją migawkę łódzką, którą już mam, a która ponoć jest zintegrowana z systemem zgierskim. Okazuje się, że nie, nie jest.
No, sami usłyszcie, co usłyszał w budce. Nie, nie, nie z piwem, nie, z biletami oczywiście, na Placu Kilińskiego w Zgierzu.
<laughs> Pozdrawiam panią kasjerkę. <laughs>
Słuchacie Strefy E Z G.
Proszę.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie, czy można kupić tutaj na łódzką migawkę, zgierską migawkę na kolejny miesiąc?
Można, można.
Doładować, tak? To...
Ona kosztuje dziewięćdziesiąt złotych.
A takiej zwykłej na autobusy tutaj zgierskie nie można?
Proszę pana, jest taka opcja, gdzie wszystkie autobusy w Zgierzu, wszystkie autobusy i tramwaje w Łodzi plus pociąg kosztuje dziewięćdziesiąt złotych ulgowa.
Mhm. Aha, czyli jakbym na przykład chciał kupić sobie aglomeracyjną łódzką na M P K i zgierską tutaj migawkę na autobusy zgierskie, to nie mogę na... na...
Może pan.
Ale jeszcze to jest, dlatego muszę płacić, a bez pociągu nie mogę.
Dochodzi jeszcze do tego pociąg. Nie.
Aha. Dobrze, no to wobec tego poproszę na wrzesień migawkę zgierską wszystkie autobusy.
W Zgierzu?
Tak, znaczy rozumiem, że wobec tego musi być papierek.
Ale to nie na... To musi być inna migawka, to nie na to.
A jak będzie ta z, ze zgierskim e, obrazkiem, to będę mógł wtedy kupić taką. Tylko na Zgierz.
Tak, ale my jeszcze nie mamy tego w programie.
To kiedy będzie?
Nie wiem. Miejskie usługi komunikacyjne wiedzą więcej niż...
No dobrze, ale to tak czy inaczej, poproszę wobec tego papierową migawkę na wrzesień, na wszystkie autobusy.
Nie ma pan migawki wyrobionej?
Mam, tylko znaczek poproszę.
A jak na wszystkie autobusy ulgowy?
Na wszystkie autobusy. Tak, ulgowy.
Proszę bardzo, trzydzieści dziewięć złotych.
A kartą ewentualnie też można płacić, czy nie? Nie.
Nie, nie.
Dziękuję bardzo.